Aniołek maleńki jak wróbelek przyfrunął do szopy do Betlejem. Zapalił na niebie wielką gwiazdę, aż noc się zrobiła jak dzień jasna. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolenda. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, dla ciebie kolędujemy.
Bożonarodzeniowa kolenda raz jeszcze wybrzmiała, tym razem w Hedwiżynie. Po raz szesnasty odbywał się tam gminny przegląd kolęd i pastorałek. To już tradycja, że w okresie bożonarodzeniowym kolędują dorośli i młodzież. W tym roku w przeglądzie zagrało i zaśpiewało czternaście gminnych zespołów śpiewaczych oraz pięć młodzieżowych zespołów wokalno-instrumentalnych. O pierwszą nagrodę rywalizowali w dwóch kategoriach wiekowych.
Biegnę z rana zmordowana, Betlejem pokaż mi Pana. Jest stajence przy Panience, świętego piastują ręce. Wesoły nam, wesoły nam ten to dzień Pan sprawił, którego się w człowieczeństwie wszemu światu zjawił. Wychwalajmyż, wysławiajmyż wszyscy Pana tego. Zeszliśmy się bracia do tej stajeneczki, trzeba by nam zagrać, zaśpiewać piosneczki. Wesoło nam przy żłobie Pana, by mu wdzięczna była nasza witana. Wesoło nam przy żłobie Pana, by mu wdzięczna była nasza witana. Królowie, skądżeście tu przyszli? Od dalekich krajów, by za gwiazdą wyszli, by zobaczyć maleńkiego Jezusa narodzonego. Tu w stajence biednej
Pierwszą nagrodę w szesnastym Gminnym Przeglądzie Kolęd i Pastorałek w kategorii młodych wykonawców zdobył zespół Kolędniczki z Dereźni i Podlesia ze Szkoły Podstawowej w Dereźni Solskiej, a w kategorii zespołów śpiewaczych zespół z Rudy Solskiej.
Zabrzmiała, runęła w Betlejem ziemia. Nie było, nie było Józefa w doma. Kędy żeś, kędy żeś Józefie bywał? W Betlejem, w Betlejem dzieciątku śpiewał.
Wydarzenie zgromadziło jak co roku sporą publiczność i przyjechali obejrzeć goście specjalni, wśród nich europoseł Krzysztof Hetman, który przekazał pani sołtys Hedwiżyna Justynie Jargieło pamiątkowy grawerton w podziękowaniu za wyróżniającą się postawę społeczną. Organizatorami przeglądu byli hedwiżynianie, członkowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Hedwiżynie, zespół śpiewaczy Stok i Koło Gospodyń Wiejskich oraz Szkoła Podstawowa z Hedwiżyna.
Dokładnie takiej muzyki i takich przypadkowych dźwięków nie uświadczycie na kolejnej edycji muzycznego offroadu. A czego się spodziewać? Dobrej zabawy i ciekawej muzyki, ale tego pewnie się domyślaliście. Nie wiecie natomiast, że będą teksty jednego z najlepszych polskich tekściarzy i muzyka zespołu, który wychowywał całe pokolenia. Mowa tu o zespole Kult i tekstach Kazika Staszewskiego. A to dzięki zespołowi, który zaprosiliśmy, czyli Czarny Ziutek z Killerami. Więc jeżeli nie są ci obojętne takie utwory jak Polska, Baranek, Gdy nie ma dzieci, Cztery pokoje, koniecznie musisz tu być. dwudziestego czwartego stycznia Biłgorajskie Centrum Kultury, sala kameralna, godzina dziewiętnasta, wstęp wolny. Specjalnie na ten koncert usuwamy tutaj wszystkie krzesła, aby była jeszcze lepsza zabawa. Bądź tutaj, baw się z nami, śpiewajmy razem kultowe kawałki. Do zobaczenia, cześć, hej!
Czy myślałaś o tym, co się stać może między nami dwojgiem? Tu stać się może coś nowego.
Czy myślałaś o tym, co się stać może między nami dwojgiem? Tu stać się może coś strasznego.
Najpiękniejsze kolendy Jacka Kaczmarskiego w wykonaniu laureatów Nagrody Ministra Kultury Zuzy Wiśniewskiej i Jakuba Cukermana przeniosą na chwilę naszą biłgorajską publiczność w magiczny klimat świąt. Koncert Szukajmy Stajenki odbędzie się już dziewiętnastego stycznia o godzinie osiemnastej w sali kameralnej Biłgorajskiego Centrum Kultury. Liczba miejsc jest ograniczona, a bilety w cenie piętnastu złotych można zarezerwować się na stronie w w w kropka b c k kropka l b l kropka p l. Scena Amatora Biłgorajskiego Centrum Kultury i Fundacja Kresy dwa tysiące zapraszają na Zemstę Aleksandra Fredry w inscenizacji Stefana Schmidta i Alicji Jachiewicz. Przedstawienia odbędą się siedemnastego stycznia w piątek o godzinie dwudziestej oraz osiemnastego stycznia aż dwa razy o godzinie szesnastej trzydzieści i o godzinie dwudziestej. Cena biletów to dwadzieścia pięć złotych, są one do nabycia w kasie Biłgorajskiego Centrum Kultury. Serdecznie zapraszamy.
Futro z misia niezła draka i choć chciałbyś dać drapaka, kilku smutnych cię odwiedzi, by nakłonić do spowiedzi. Futro z misia niezła draka, jasno widać z lotu ptaka. Gdy z ciupagą źle się nosisz, możesz skończyć jak Janosik.
J'accuse le général Billot d'avoir eu les preuves de l'innocence de Dreyfus et de les avoir étouffées.
J'accuse les experts en écriture d'avoir fait des rapports frauduleux.
Traître! Quand une société en est là, elle tombe en décomposition.
Opowiadał mi o was. O waszej sile i odwadze. O białym wilku, który pokonał dzierzbę i obronił miasto Rind przed dżinem. O tobie jakoś nigdy nie wspominał. Teraz wiem dlaczego.
Odmieniec! Kocie oczy! Wiem, że tutaj był.
Mistrz Jaskier mi wygadał po pijaku, że idą na północ w stronę Mariboru.
Jest z nimi jeszcze czarodziejka.
Co tu robisz, Marigold?
Poluję na czarownicę. Podejrzewamy, że odnalazła księgę Alzura. Wiedźminie, potrzebuję cię.
Od południa złowroga pieśń płynie, nadstaw ucho, to legendy śpiew. Człowiek przemija, legenda nie ginie, bo prawdziwa płynie w niej krew. Bo prawdziwa płynie w niej krew.
Myślałeś, że byle wiedźmin zdoła mnie zabić?
Zaraz się przekonamy.
Mówiłem! Ojciec zapisał wszystko w swojej książce.
A zapisał, w którym burdelu cię począł?
Nie, ale jest coś ciekawszego. Chcesz usłyszeć fraszkę?